Dzień dobry, nazywam się Kamil Kurz, wraz ze mną dzisiaj pan Andrzej Wachowski.
Dzień dobry Państwu.
Witamy w programie Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić, gdzie dzielimy się swoimi opiniami i oceniami wypadki, jak do tego doszło i co mogło być przyczyną. Także co, zapraszamy.
Zapraszamy, młoda krew z nami. Co powiesz?
Wydaje mi się, że wyrzuciło go, po prostu za dużą prędkość ma tutaj, o, nagle z zakrętu. Albo, nie wiem, nie zauważył może, że jest ostry zakręt.
Ale patrz na ten samochód. Jedzie, jedzie, skręca, skręca. Jakby dalej tak jechał, to a tu, a tu dalej nie skręcał, co nie?
No właśnie.
Tylko pojechał kawałek prosto, zobacz.
Ciekawe czemu. Jakby tak w ogóle stracił, nie wiem, orientację.
To jakby przestał skręcać.
Tak.
Co nie?
Tak, trajektorię cały czas ma i skręca.
No i skręca.
I nagle, o teraz, od tego momentu.
No i powiedz, wszystkim zakręt się udał, a, a temu się nie udał. No ale jak myślisz, co się mogło stać? Co się mogło wydarzyć tutaj, że ten samochód właśnie skręcając w prawo nie utrzymał się na tym pasie? Tak jak poprzedni samochód, poprzedzający go samochód.
Więc właśnie, kurczę, może po prostu tele- z telefonu korzystał albo... Hmm. Bo tak nagle, nie? To wszystko tu się dzieje.
Tu właśnie może być tak, albo zasłabł, albo on już tutaj zwątpił, że, że coś może <laughs> zrobić i przestał w ogóle panować nad kierownicą, albo faktycznie korzystał z telefonu. Jedziesz tym samochodem z przeciwka. I co, spodziewasz się tego?
Też nie, a szczególnie, że jeszcze tam dół jest taki ogromny i on wpadł tam.
No. No właśnie.
I nie miał możliwości w ogóle uciec.
No właśnie. I co, nie miał szans ten, ten, ten z tego żółtego.
No nie miał szans.
No to jak byś to nazwał?
Szczerze mówiąc nie wiem, bo to taka dziwna sytuacja.
No dziwne. No, może dlatego, że dziwna, no to to było takie no, wypadek i to, to dosyć poważny, poważnym, nazwałbym to ostrym przetarciem. No, jak widać, yy, mamy troszeczkę inne zdanie, no ale Kamil się uczy oczywiście z kierowcą, ma inny pogląd na to. Ja nie wiem, jak on jeździ, bo jeszcze mnie nie wiózł, ale może kiedyś się dowiem, <laughs> jakim jest kierowcą. <clears throat> Ja troszeczkę więcej przejechałem, może inaczej na to patrzę. No ale wy oglądacie, może na tym monitorze więcej coś zobaczyliście, także piszcie do nas, oczywiście lajkujcie, podzielcie się z, z nami waszą opinią. Yy, a powiedziałem lajkujcie, a gdzie ma, mają lajkować?
Oczywiście na naszym kanale na YouTube, a także zostawcie komentarz i subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. I podzielcie się koniecznie swoją opinią.
O właśnie. Dzielcie się z nami swoimi opiniami, będzie weselej albo i będzie smutniej. Zobaczymy. A ja zapraszam już za tydzień do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do widzenia.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck Opole dziewiętnastego dwudziestego pierwszego lipca.